Jest szybciej Kacper No Ale czego ty stoisz jak nie ma... No bo już deba? widziałem go kawałek a myślałem, że wychylił. No, ale ty no. musisz lecieć, on nie wychyli no. Będzie grał na czas. On miał 50 HP To są z, ze skauta 20, kurwa. Pozdrawiam. Ale 2 na 5 zajebali. Ale na eko! To się trochę nie liczy, wiesz. No co? <noise> Bardziej 3, 3, 3 na 5 zaczęła się runda, nie? Ale młody Pala. Zasmokuj ten pałac, ja staję co mincetę Zajęcie miejsc Palak w oknie, aha O, <noise> chyba pierdalony. <noise> no też mi się coś tak kuku. Patrz, patrz, co wskanuje, widziałeś to?